18 grudnia 1908 roku to, co zaczęło się dla ranchera z południowego zachodu Stanów Zjednoczonych Richarda Watera, stało się jednym z najbardziej fascynujących odkryć archeologicznych w Ameryce Północnej. Jedna z jego krów oddzieliła się od grupy i zniknęła wśród klifów w regionie Mesa Verde w Colorado. Richard, zmartwiony losem zwierzęcia, zszedł na szczyt płaskowyżu, gdzie skalisty teren spotyka się z niebem w dramatycznym krajobrazie. Niesamowite było to, co tam zobaczył. Miasto widmowe, zagubione w czasie, ukryte w ścianach przepaści i pozbawione życia. Richard ostrożnie zszedł stromo w dół zbocza w towarzystwie swojego szwagra, Indiańca Ute, aby potwierdzić to, co już z daleka zauważył. W dalszym badaniu odkrył struktury, które podważały oczekiwania dotyczące prymitywnej cywilizacji. Skomplikowane systemy przechowywania wody, grube mury i budowle, które wydawały się zaprojektowane tak, aby przetrwać, były dowodem na społeczeństwo, które miało zaawansowaną wiedzę techniczną i plany na przyszłość. Szybko zainteresowało to odkrycie archeologów, odkrywców i ciekawskich z całego świata. Później zostało nazwane Mesa Verde, ale poza ruinami tajemnice otaczające cywilizację Anasazi przyciągnęły wyobraźnię. Kim byli? W jakim celu wybrali budowanie swoich domów w tak nieprzyjaznych miejscach? Może to być najtrudniejsze pytanie, jakie można zadać. Dlaczego zniknęli? Richard Water odkrył, że zaginione miasto to nie tylko zbiór kamieni i gruzów. Było to wejście do przeszłości pełnej zagadek. Każdy znaleziony artefakt lub ściana opowiadał historię ludu, który kiedyś postanowił uciec od świata zewnętrznego. Z biegiem czasu to odkrycie stałoby się podstawą badań, które odkryłyby zarówno sukcesy, jak i tajemnice Anasazi. Region znany jako Cztery Kąty znajduje się w odległej i jałowej scenerii południowego zachodu Stanów Zjednoczonych. Znajduje się tam stany Utah, Colorado, Arizona i Nowy Meksyk. Niegdyś to miejsce było domem jednej z najbardziej tajemniczych cywilizacji w Ameryce – Anasazi. Na pierwszy rzut oka otoczenie wygląda na nieprzyjazne pustynie z nagimi górami i bezlitosnymi pustyniami. Wygląda na miejsce, w którym przetrwanie zawsze było trudne.
Jednak ponad 1000 lat temu to samo miejsce było domem dla społeczeństwa, które wbrew oczekiwaniom przetrwało i rozkwitło, tworząc imponujące budowle, które do dziś są niezrozumiałe. Pochodzenie narodu Anasazi, który nie ma oficjalnej nazwy, jest owiane legendami i tajemnicami. Chociaż słowo Navajo oznacza starych wrogów, niewiele wiadomo o ich prawdziwej nazwie lub nazwie. To, co wiemy, to, że ci starożytni mieszkańcy czterech kątów rozwinęli bogatą i złożoną kulturę, zdolną do budowania całych miast na klifach i rozwijania rolnictwa na terenie, który wydawał się nie oferować niczego. Ale w jaki sposób udało im się przystosować do tak nieprzyjaznego środowiska i co skłoniło ich do budowy domów w tak trudnych lokalizacjach? Czterech Kątów to miejsce, w którym zaczynają się wielkie tajemnice. Przez wiele wieków Anasazi mieszkali w tym regionie, pozostawiając po sobie sieć osad i szlaków, które łączyły ich społeczności. Zbudowane na klifach domy i duże place ceremonialne wskazują na społeczeństwo, które ceniło zarówno obronę, jak i życie społeczne i duchowość. Niemniej jednak powody ich nieoczekiwanego zniknięcia około XIII wieku nadal są jedną z największych zagadek w historii Ameryki Północnej. Podsycana mitami współczesnych rdzennych ludów, legenda o Anasazi opowiada o potężnej i zaawansowanej cywilizacji, która zniknęła z dnia na dzień, pozostawiając pustkę, która nigdy nie została zapełniona. Pokolenia archeologów, historyków i poszukiwaczy przygód próbowały znaleźć odpowiedzi na te tajemnice, badając czterech kątów. Jednak każde nowe odkrycie wydaje się stawiać więcej pytań niż odpowiedzi. Zagłębiając się w tę ziemię, czujemy, że kroczymy śladami ludzi, których historia została zagubiona w piaskach czasu. Kanion Chaco, który znajduje się obecnie w północno-zachodniej części Nowego Meksyku, kiedyś był centrum neuronów cywilizacji Anasazi. Ten kanion, otoczony pustynnym krajobrazem, był domem dla rozległego kompleksu imponujących budowli, które pełniły funkcje mieszkalne, religijne i administracyjne. Kanion Chaco został zbudowany w latach 900-1650 na SU i służył jako centrum Anasazi, gdzie odbywały się ważne ceremonie religijne i krzyżowały się szlaki handlowe.
Kanion Chaco jest fascynującym miejscem ze względu na złożoność i wielkość struktur, które zbudowali Anasazi. Te budynki, znane jako wielkie domy, składały się z setek mieszkań na kilku piętrach, z kamiennymi ścianami i sufitami podtrzymywanymi przez drewniane belki. Zaskakująco, zostały przetransportowane z gór oddalonych o ponad 100 kilometrów. Największy z tych wielkich domów, Pueblo Bonito, miał ponad 600 pokoi i 5 pięter wysokości, co pokazuje zdolności architektoniczne i społeczne Anasazi Canyon. Chaco był centrum nie tylko polityki i religii, ale także nauki i astronomii. Anasazi byli zapalonymi obserwatorami nieba, a wiele ich budowli jest wyrównanych z przesileniami i równonocami, czyli niebieskimi wydarzeniami. Te alineacje pokazują, że astronomia odgrywała ważną rolę w ich praktykach religijnych i planowaniu działalności rolniczej. Wiedzę tę musieli zdobywać przez wiele pokoleń. Jednak kanion Chaco został szybko opuszczony około roku 1050 pomimo pozornego sukcesu. Archeolodzy od dawna szukali przyczyn tego porzucenia, sugerując zmiany klimatyczne, konflikty wewnętrzne lub inwazje zewnętrzne. Faktem jest, że mimo że kanion Chaco nie był już zamieszkany, jego znaczenie pozostało w legendach i sercach potomków Anasazi, którzy wciąż uważają to miejsce za święte. Kanion Chaco jest tajemnicą nie tylko ze względu na jego imponującą budowlę, ale także dlatego, co symbolizuje cywilizację, która osiągnęła wysoki poziom rozwoju w jednym z najbardziej trudnych klimatów północnej Ameryki, ale zniknęła, nie pozostawiając jasnego powodu. Przeglądając te ruiny, nie tylko oglądamy kamienie i stare budowle, ale także staramy się rozwiązać tajemnicę ludu, który postanowił odejść i zostawić wszystko za sobą. Pueblo Bonito jest być może najbardziej charakterystyczną i tajemniczą budowlą Anasazi. Ten wielki dom, znajdujący się w centrum kanionu Chaco, przez ponad 2 wieki był centrum życia społeczności, polityki i religii Anasazi. Pueblo Bonito jest fascynujące nie tylko ze względu na swoje rozmiary, ale także ze względu na dokładność i staranność, z jaką zostało zbudowane. Archeolodzy odkryli dowody na to, że Anasazi w swoim projekcie wykorzystali zaawansowane zasady geometrii i astronomii, wyrównując budynek z ruchami gwiazd i słońca.
Pueblo Bonito był tak wielki i skomplikowany, jak nigdy wcześniej na prekolumbijskim kontynencie amerykańskim. Powstał w kilku etapach przez ponad 200 lat. Budynek składał się z ponad 600 pomieszczeń na 5 piętrach i rozległych placów ceremonialnych. Służył zarówno jako miejsce zamieszkania, jak i centrum administracyjne i religijne. W tym miejscu przywódcy Anasazi podejmowali kluczowe decyzje, organizowali ważne ceremonie i nadzorowali przepływ zasobów z mniejszych społeczności do tego znaczącego centrum. Tysiące ludzi pomogło budować Pueblo Bonito. Kamienie użyte w ich murach zostały wydobyte i przetransportowane z odległych kamieniołomów, podczas gdy belki drewniane służące do podtrzymywania dachów zostały przywiezione z odległych gór. Ten proces, który wymagał ciężkiej pracy fizycznej i skomplikowanej logistyki, pokazuje wysoki poziom organizacji i znaczenie, jakie to miejsce miało dla Anasazi. Jednak dokładny cel Pueblo Bonito pozostaje nieznany. Chociaż było to oczywiście kluczowe miejsce w życiu Anasazi, nie jest jasne, czy jego głównym celem było mieszkalnictwo, ceremonie czy oba. Religia była ważna w życiu kanionie Chaco, jak pokazują liczne kivas, podziemne struktury wykorzystywane do ceremonii. Ale układ pomieszczeń i obecność dużych magazynów sugerują, że mogło to również być miejscem spotkań i redystrybucji zasobów dla rozproszonych społeczności. Pueblo Bonito i inne wielkie domy w kanionie Chaco wciąż fascynują archeologów i turystów. Te budowle, które przetrwały próby czasu i niekorzystne warunki meteorologiczne, zapewniają nam wgląd w odległą przeszłość i zachęcają do przemyślenia życia, przekonań i trudności Anasazi. W miarę eksploracji tych ruin zyskujemy lepsze zrozumienie wielkości i skomplikowania cywilizacji, która dominowała pustynią południowo-zachodnich Stanów Zjednoczonych podczas swojego rozkwitu, ale ostatecznie uległa siłom, które do dziś pozostają tajemnicą. Anasazi byli nie tylko doskonałymi budowniczymi i rolnikami, ale także niezwykle inteligentnymi obserwatorami nieba. Anasazi rozwinęli głębokie zrozumienie astronomii w czasach, gdy przetrwanie zależało od zrozumienia cykli naturalnych. Ta wiedza jest odzwierciedlana w układzie i orientacji wielu ich budowli, szczególnie w kanionie Chaco, gdzie struktury wydają się być wyrównane z ważnymi niebieskimi wydarzeniami, takimi jak przesilenia i równonoce.
Miejsce znane jako Fajada Butte na wzniesieniu w kanionie Chaco, gdzie archeolodzy odkryli szereg znaczników słonecznych, jest jednym z najbardziej znanych dowodów na umiejętności astronomiczne Anasazi. Słońce przenika między kamiennymi płytami podczas letniego słońca, tworząc cień, który idealnie pasuje do spirali wyrytej w skale. To zjawisko, znane jako daga słońca, jest dokładnym dowodem na to, że Anasazi potrafili dokładnie obserwować słońce i pory roku. Niewątpliwie było to niezbędne do rozwoju roli społecznościowej i planowania jej działań. Anasazi miała wiele wspólnego z niebem, nie tylko z obserwacją słońca. Ponadto badali inne ciała niebieskie, takie jak gwiazdy i księżyce. Wydaje się, że cykle księżycowe odgrywały również ważną rolę w ich kalendarzu rytualnym, ponieważ niektóre z ich kiw i innych struktur ceremonialnych są zorientowane w taki sposób, aby odzwierciedlać pewne wyrównania związane z księżycem. Inne rdzennie amerykańskie kultury dzieliły się tą fascynacją niebem, ale Anasazi wyróżniali się w wykorzystaniu tej wiedzy w architekturze swoich miast. W kulturze Anasazi astronomia miała duchowe i praktyczne znaczenie. Pomysł, który może być kluczowy dla filozofii Anasazi, można znaleźć w opowieściach i tradycjach ustnych rdzennych ludów, takich jak Hopi. Było uważane, że wydarzenia niebieskie, takie jak zaćmienie lub pojawienie się supernowych, są znakami bogów i mogły wpływać na ważne decyzje, takie jak budowa nowych budynków lub migracja całych społeczności. Jednak z biegiem czasu klimat w regionie zaczął się zmieniać, a kiedyś obfite deszcze stawały się coraz rzadsze. Ten zmiana klimatu miała dewastujący wpływ na społeczności rolnicze, które zależały od wody, aby przetrwać. Możliwe, że Anasazi zaczęli kwestionować skuteczność swoich rytuałów i inteligencję swoich kapłanów astronomów, którzy obiecywali ochronę i dobrobyt poprzez swoją więź z niebem, w miarę jak sytuacja się pogarszała. Zarówno brak zasobów, jak i utrata wiary mogły być głównym czynnikiem, dla którego ostatecznie opuścili swoje osiedla. W miarę jak XII wiek postępował, kanion Chaco, który niegdyś był prężnym sercem cywilizacji Anasazi, zaczął wykazywać oznaki upadku.
Wielkie domy, które kiedyś reprezentowały władzę i wiedzę, zostały opuszczone, a działalność, która kiedyś tam wypełniała, powoli zanika. Pytania, które zdezorientowały archeologów i historyków, to co spowodowało nagły upadek tak zaawansowanej cywilizacji. Drewno używane do budowy wielkich domów w kanionie Chaco może dać kluczowe wskazówki do zrozumienia tej tajemnicy. Badanie pierścieni wzrostu drzew, znane jako dendrochronologia, pozwoliło naukowcom zrozumieć historię klimatu regionu. Analizując zachowane belki drewniane w suchym klimacie pustyni, badacze odkryli, że region doświadczył znacznej suszy przez kilka dziesięcioleci pod koniec XII i na początku XII wieku. Ta susza, która znacznie zmniejszyła zaopatrzenie w wodę, miałaby katastrofalny wpływ na rolnictwo, a tym samym na zdolność Anasazi do utrzymania swojej populacji. Niedobór wody miał wpływ nie tylko na rolnictwo, ale także na układ władzy w kanionie Chaco. W tym centrum religijnym i politycznym kapłani i liderzy opierali swoją władzę na zdolności przyciągania deszczy i zapewniania dobrobytu poprzez rytuały i ceremonie. Możliwe, że ludność zaczęła wątpić w zdolność tych liderów w obliczu utrzymującej się suszy, co ostatecznie doprowadziło do zerwania systemu społecznego. Nie tylko zmiany klimatyczne mogły przyczynić się do upadku kanionu Chaco. Konflikty w społeczności Anasazi mogły być wywołane napięciami wewnętrznymi, zaostrzonymi przez walkę o coraz mniej zasobów. Ponadto istnieje możliwość, że na zyski tego ośrodka wpłynęły zmiany w szlakach handlowych lub relacjach z innymi plemionami. Jednak wiele z tych teorii pozostaje tylko spekulacjami, ponieważ nie ma zapisów pisemnych. Wydaje się, że upadek kanionu Chaco oznaczał koniec cywilizacji Anasazi. Ludzie opuszczali domy swoich przodków w poszukiwaniu nowych miejsc pracy, a społeczności zaczęły się rozpadać. Kanion Chaco pozostało miastem duchów po tym eksodusie, który był napędzany potrzebą i desperacją. Był cichym świadkiem cywilizacji, która kiedyś prosperowała na pustyni, ale ostatecznie została pokonana przez siły natury i własne zmagania. Anasazi zaczęli migrować na północ po opuszczeniu kanionu Chaco, szukając lepszej ziemi do życia. Ta migracja była planowaną migracją w kierunku miejsc takich jak Aztek i Mesa Verde, gdzie mieli nadzieję znaleźć bardziej korzystne warunki do odbudowy swoich społeczności, a nie chaotycznym eksodusem.
Jednakże to przesiedlenie przyniosło również nowe wyzwania i konieczność dostosowania się do zmieniających się warunków. Po upadku Chaco Aztek, który znajduje się w dzisiejszej północnej części Nowego Meksyku, był jednym z nowych centrów Anasazi. Podobieństwa architektoniczne między Aztekami a Chaco sugerują, że przywódcy tych migracji próbowali odtworzyć sukces i strukturę społeczną, które zostawili za sobą. Chociaż mniej monumentalne niż te w Chaco, wielkie domy Aztek zostały zbudowane zgodnie z tymi samymi zasadami, z starannie wyrównanymi pomieszczeniami i ceremonialnymi kiwami w centrum budynków. Pomimo tych wysiłków, Aztekowie nigdy nie osiągnęli takiej władzy i wpływu jak Chaco, a ich rozkwit był krótki. W międzyczasie Anasazi zbudowali niektóre z najbardziej fascynujących i tajemniczych budowli swojej cywilizacji w regionie Mesa Verde w północno-zachodnim Colorado. Domy w klifach, takie jak Cliff Palace, są ukryte w wąwozach i stanowią znaczącą zmianę w stylu życia Anasazi. W obliczu rosnącego zagrożenia i konfliktu te domy, pozornie niedostępne i chronione przez naturę, zapewniały bezpieczeństwo. Jednak budowa tych domów na klifach pokazuje również strach i paranoję, których wcześniejsze osady nie doświadczały. W Mesa Verde życie było trudne. Chociaż otoczenie zapewniało pewne bezpieczeństwo, stawiało również ogromne wyzwania logistyczne. Życie na klifach wymagało ekstremalnych adaptacji ze względu na ograniczony dostęp do wody i użytków rolnych. Pomimo ciągłej presji, Anasazi zbudowali prosperującą społeczność. Mogło to prowadzić do konfliktów wewnętrznych, ponieważ ślady archeologiczne wskazują, że społeczeństwo Mesa Verde było bardzo zróżnicowane i miało wyraźne podziały między elitami a resztą społeczeństwa. W tym okresie historii Anasazi doszło do wielu drastycznych zmian w ich stylu życia i organizacji. Migracje do Aztek i Mesa Verde pokazują odporność i zdolność adaptacji Anasazi w trudnych warunkach, a także wysiłek na rzecz zachowania ciągłości kulturowej w obliczu kryzysu. Ale te starania nie wystarczyły, aby powstrzymać cywilizację Aztek i Mesa Verde od końca, a ich dziedzictwo architektoniczne fascynuje tych, którzy je badają. Anasazi zbudowali niektóre z najbardziej imponujących osiedli Ameryki przedkolumbijskiej na imponujących ścianach klifów Mesa Verde.
Te domy na klifie, takie jak Cliff Palace i Spruce Tree House, to nie tylko dzieła architektoniczne, ale także okno na mentalność narodu, który zdecydował się żyć w miejscach oferujących naturalną obronę przed rosnącymi zagrożeniami. Debata dotyczy powodów budowy tych domów na klifach. Teoria powszechnie przyjęta sugeruje, że Anasazi szukali schronienia przed konfliktami wewnętrznymi lub zewnętrznymi, być może z innymi grupami rdzennych mieszkańców, którzy walczyli o te same, coraz mniej dostępne zasoby. Klify umożliwiły dobrą lokalizację, aby kontrolować dostęp i chronić społeczności przed zagrożeniami. Ale oprócz względów obronnych, te mieszkania pokazują niezwykle dostosowanie do otoczenia i zdolność do przekształcenia krajobrazu w dom mieszkalny. Domy znajdujące się na skraju urwiska nie były łatwe do życia. Chociaż zapewniały bezpieczeństwo, napotkały również znaczące problemy logistyczne. Anasazi musieli znaleźć kreatywne sposoby na uzyskanie dostępu do wody. Musieli umieścić zasoby w cysternach i zastosować zaawansowane metody zbierania wody deszczowej. Ponadto, chociaż rolnictwo odbywało się na polach i tarasach w najbliższych obszarach kanionu, wymagało to znacznego wysiłku, aby transportować plony do i z domów. Aby przetrwać na klifach, mieszkańcy musieli wykazywać odporność i elastyczność ze względu na trudne warunki. W tych mieszkaniach Anasazi kontynuowali wiele swoich praktyk kulturowych i rytuałów, w tym używanie kiw do ceremonii religijnych, które pomagały społeczności trzymać się razem podczas trudnych czasów. Te kivas, które zostały zbudowane wewnątrz klifów, były miejscami świętymi, gdzie odbywały się ceremonie, prawdopodobnie w celu ochrony społeczności przed zewnętrznymi siłami. Te praktyki trwały nawet w tak ekstremalnych warunkach, co pokazuje, jak ważne były religia i duchowość w życiu codziennym Anasazi. Jednak paranoja i strach, które towarzyszą życiu na klifach, ujawniają bardziej czarny aspekt życia, który prawdopodobnie skłonił Anasazi do wyboru tak niedostępnego miejsca do życia. Według dowodów archeologicznych, takich jak petrografy, te osady zostały zbudowane w czasie wzrostu konfliktów i napięcia społecznego. Budowa umocnionych domów w tak odległej i trudnej lokalizacji wskazuje, że Anasazi czuli się zagrożeniem, a bezpieczeństwo było głównym czynnikiem planowania ich społeczności.
Życie na klifach Mesa Verde było nietrwałe pomimo ich starań o ochronę środowiska. Około XIII wieku te osady również zostały opuszczone, co oznaczało koniec okresu w historii Anasazi. Chociaż powody tego porzucenia są nadal spekulowane, jasne jest, że trudności z życiem na klifach w połączeniu z presją zewnętrzną i wewnętrzną ostatecznie przewyższyły zdolność Anasazi do utrzymania tych społeczności. Ruiny Mesa Verde dają nam dziś imponujące przypomnienie śmiałości i wytrzymałości Anasazi, a także granic ludzkiej wytrzymałości w obliczu przeciwności losu. Koniec cywilizacji Anasazi jest pełen tajemnic i ciemności. W miarę zbliżania się końca ich obecności w czterech rogach pojawiły się oznaki wzrostu przemocy, konfliktów wewnętrznych i praktyk, które dezorientowały archeologów przez dekady. Wśród nich najbardziej alarmujący jest dowód na kanibalizm, co skłoniło niektórych do zastanowienia się, czy rozpacz i rozpacz społeczna skłoniły Anasazi do popełnienia tak ekstremalnych czynów. Kanibalizm Anasazi nie jest tylko teorią. Archeolodzy odkryli oznaki gotowania na szczątkach ludzkich, w tym ślady cięć i złamań w kościach, które wskazują, że szpik został wydobyty i spożywany. Chociaż są to rzadkie odkrycia, znajdują się w wielu miejscach Anasazi i pochodzą z ostatnich wielu wieków. Powód tych praktyk jest dyskusyjny. Niektórzy uważają, że to reakcja desperacji na niedobór żywności, podczas gdy inni uważają to za rytuał lub formę zastraszania w czasach konfliktów. W miarę wzrostu presji na zasoby i nasilającego się napięcia wewnętrznego Anasazi zaczęli rozpadać się na mniejsze grupy. Te grupy, które kiedyś łączyły się w jedną społeczność, rozprzestrzeniły się po całym regionie, szukając nowych miejsc do życia. Źródła archeologiczne wskazują, że te migracyjne społeczności zmagały się z coraz większymi wyzwaniami i że konflikty o niewystarczające zasoby stały się powszechne. Petrografy i inne znaleziska wskazują, że w ostatnich czasach Anasazi coraz bardziej militaryzowali się, budując fortyfikacje i tworząc sojusze obronne. Porzucenie znaczących centrów, takich jak Kanion Chaco, Aztec i Mesa Verde, było procesem, który rozwijał się przez kilkadziesiąt lat, a nie jedną decyzją. Anasazi porzucili domy swoich przodków, przemieszczając się na południe i wschód, gdzie ostatecznie zmieszali się z innymi kulturami rdzennymi, gdy społeczności i ich struktury społeczne rozpadały się.
Anasazi ostatecznie zniknęły jako kulturalnie odrębna grupa w wyniku tego procesu rozproszenia i adaptacji do nowych warunków. Jednak ludzie, którzy wywodzą się z Anasazi, takich jak Hopi, Zuni i inne plemiona Pueblo, nadal pielęgnują pamięć o swoich przodkach. Poprzez swoje tradycje oralne te społeczności zachowują opowieści o wielkich budowniczych i obserwatorach nieba, a także o czasach trudnych i zmian. Anasazi są dla nich nie tylko zaginioną cywilizacją, są częścią ich kulturowej i duchowej. Wciąż fascynuje tych, którzy próbują zrozumieć siły, które mogą zniszczyć cywilizację, mroczny koniec Anasazi. Poprzez zbadanie ich ruin, pozostałości i historii, które przetrwały, możemy zrozumieć trudności, przed którymi stanęli, a także decyzje, które podjęli w ostatnich chwilach. Jednak nadal pozostaje wiele pytań bez odpowiedzi, a najgłębsze tajemnice Anasazi prawdopodobnie zaginęły w piaskach czasu.